Nazywam się Cezary Baryka. Od dwudziestu minut jestem właścicielem tego oto szklanego domu. Powoli zaczynam żałować zakupu. W nocy pizga, w dzień paruwa. Zero wentylacji i brak kanalizacji robią swoje. Zgadza się. Capi. Ech, skłamałem. Nie kupiłem tego chlewu. Wygrałem go w karty od ojca.
Cezary! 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 Zmiłuj się! Ojca z domu wygnałeś!
Kolego, uczciwie w Makao przerżnąłeś.
Po pijaku się nie liczy!
Ja nie piłem.
Ale ja!
Waliłem za nas dwóch, niech mi ziemia lekką będzie. Fakt. Ojciec nie żyje. Od tej temperatury mieszają mi się już zmysły. A może to od wody? Mówiłeś, że już nie pijesz! Mamusiu, ja tylko żartowałem. Oj, Cezary, wstydu nie masz. Co to jest pół litra dla takiego chłopa? Jakby ojciec żył, to by ci pokazał, jak się wódę w mordę leje.